Poskładany. Sterowanie działa. Jazda działa. No, masę teraz ma. Powiem, że no, muszę go zważyć, ale kilogram 200, może półtora waży. No, kawał modelu się zrobił. Krzyżuje się ładnie, no bo teraz zyskało to wszystko masę. Raczej wątpię, żeby był przewrotny, bo wcale nie jest tak go łatwo wychylić. To jest, nie wiem, z 45 stopni teraz i dalej ciąży mi na palec. No, teraz przewrócił się, powiem, że tak około 60 stopni. Ciekawie, ciekawie, jestem ciekaw. W weekend, w sobotę będzie upalanie będzie. No, nagrywam mały update'ik, robiłem pierwsze testy. Auto sprawowało się bardzo nieźle na tym nowym silniku. Nie brak mu mocy. Dodatkowo mam tutaj nowe, większe opony wielkości oryginalnej. Felgi są dodrukowane w 3D, ale na tych akcesoryjnych no radzi sobie lepiej. One są wyższe o jakieś, średnice mają większą o jakieś 4 mm do 5 mm. Natomiast prześwit jest dużo większy, zauważalnie lepiej sobie radzi. Model jest szerszy. Też opony są szersze. Opony są szersze o około 8 mm. Tak więc radzi sobie lepiej. Ma się czym odpychać. Dodatkowo pierwsze jazdy, pierwsze rysy. Powiem szczerze, że ten oryginalny Forlink jest całkiem, wcale nie taki zły. Jest mały, przydałby mu się lift na tych dużych oponach, bo na oryginalnych wcale nie jest konieczny. Dzisiaj będę chciał założyć Forlink metalowy. Dodatkowo mam na razie tymczasowe mocowania Forlinka wydrukowane w 3D na drukarce mojej. Dodatkowo mam zrobiony zestaw do liftu zawieszenia. Nie wiem, czy to będzie potrzebne, może będzie. Spróbuję. Nie wiem, jak się to zachowa. No i co? Jak to wszystko założę, to zobaczymy, jak to sobie będzie radzić. Ten wał skróciłem, jest dobrze, nic się nie dzieje. Także coś tam działam. No i testy są. Poczekaj.
Jak z gazem walniesz? Do przodu?
Wyjdzie, wyjdzie.
O. Mój też wyszedł. Chociaż tego nie ująłem. Większe koło. Jeszcze do niego lift będzie. Tutaj szwagra. Axial SCX 10. Trochę większy. O. No mój tam by zaliczył glebę. Wiszę na jakimś krzoku. I co, w stronę zachodzącego słońca?
Tak. <laughs>